Siemano wam ludziska. Jest ze mną dziś...
Witam.
No Peter, Peter, no. Ym, jedna sprawa. Dzisiaj szukając domku natknąłem się na kanion. No i wchodząc do tego kanionu...
O, i mówisz, o, kanion.
No tak, powiedziałem tak. No rozejrzałem się i zobaczyłem pewną rzecz. Tu sobie weszłem, tu nic nie było. No i tu weszłem i zobaczyłem diaksy. Niestety nagrywałem, ale ucięło mi coś nagranie i wykopałem te diaksy. No i jeszcze jedna rzecz mnie zaciekawiła, która jest obok tego w sumie. Tak samo, nudziłem się po prostu, chodziłem sobie po tym kanionie, nic nie kopałem, zwiedzałem go, aby... No i tu sobie szłem, szedłem, przepraszam. No i tu, i tu były właśnie diaksy. I mam teraz łącznie osiem diaksów. Więc bardzo się z tego powodu cieszę. Serię rozpocząłem dobrze, powiem, że dobrze. No i tu teraz zauważyłem, jak kręciłem odcinek, że o, tu są jeszcze diaksy. Więc wykopiemy je na odcinku. Będzie jeszcze więcej diaksów. No i diaksy wykopane. Zadanie moje spełnione, nakręciłem chwilowo odcinek. Taki informacyjny, mogłem, mogę tak powiedzieć. Gdzie przejdę się tu, może diaksy znajdę na odcinku, je wykopię. O proszę, diaksy. No więc wykopiemy je, bo nie ma co gadać. A przecież ja tu będę miał zaraz diakseta.
No, kurde.
Tu już chyba nie ma. Więc w tym miejscu zakończę odcinek. Ja się z wami żegnam, a żegna się też.
Żegnam się, Peter.
No, na razie.